Fundacja Partnerstwo Dorzecze Słupi jest lokalną grupą działania, której głównym zadaniem jest wdrożenie opracowanej oddolnie lokalnej strategii rozwoju Dorzecze Słupi na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące piętnastego. Strategia ta określa dwa najważniejsze cele, jakie partnerstwo zamierza osiągnąć. Są to, po pierwsze, przyspieszenie rozwoju gospodarczego poprzez wykorzystanie zasobów lokalnych oraz po drugie, aktywizacja mieszkańców i poprawa jakości życia. Dzięki programowi LEADER Partnerstwo Dorzecze Słupi wspomaga podmioty działające na obszarach wiejskich poprzez udzielanie dotacji na projekty zgodne z tymi celami, realizując tym samym lokalną strategię rozwoju. Ogłaszane przez Fundację Reasub dwa razy do roku konkursy w ramach programu LEADER umożliwiają więc mieszkańcom pozyskiwanie dotacji na rzecz rozwoju obszaru objętego działaniem partnerstwa, czyli dziewiętnaście gmin z obszarów powiatu słupskiego, bytowskiego, lęborskiego i sławieńskiego. Obszar objęty lokalną strategią rozwoju charakteryzuje duża różnorodność historyczna i kulturowa. Wiele organizacji pozyskuje zatem środki za pośrednictwem Partnerstwa Dorzecze Słupi na organizację imprez związanych z lokalną historią czy tradycją. Przykładem takiego działania jest projekt Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Kępicach, obejmujący zakup sprzętu nagłaśniającego i oświetleniowego.
Pozyskując dofinansowanie z programu LEADER, otrzymaliśmy dofinansowanie do zakupu sprzętu nagłośnieniowego i oświetleniowego w celu uatrakcyjnienia imprez przez nas organizowanych. Jesteśmy organizatorem wielu imprez ciekawych na terenie gminy Kępice. Dotychczas brakowało nam odpowiedniego sprzętu do realizacji tych działań. W czasie roku organizujemy kilkanaście imprez, do których jest potrzebny sprzęt zarówno nagłośnieniowy, jak i oświetleniowy. Są to między innymi Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, biesiady, spotkania z muzyką, grzybobranie czy potańcówki. Sprzęt ten jest również wykorzystywany na scenie w Biesowicach, w którym to są organizowane różne koncerty, konkursy, przeglądy, zabawy oraz festyny.